Słowo holizm pochodzi od słowa greckiego holos, czyli całość. Jest to pogląd, według którego wszystkie zjawiska tworzą układy całościowe. Układy te podlegają swoistym prawidłowościom, których nie można wywnioskować na podstawie wiedzy o prawidłowościach rządzących ich składnikami. Używane w tym kontekście słowo holizm nie ma oczywiście nic wspólnego z przyrostkiem holizm oznaczającym uzależnienie, np. alkoholizm, pracoholizm, zakupoholizm i tym podobne. Medycyna holistyczna to medycyna zgodna z holistycznym poglądem, że człowiek, pacjent jest układem całościowym. Należy leczyć cały organizm człowieka, nie ograniczając się do określonej choroby lub chorego narządu. Ważna jest troska jednocześnie o stan jego ciała, umysłu i ducha, które wzajemnie wpływają na siebie.